W naszej kolekcji prawie 1000 minifigurek LEGO mieliśmy kilka wyjątkowych okazów, ale wciąż brakowało nam unikatu, wyjątkowych figurek ACX-a i Omenisa. Dlatego będąc w Londynie wybraliśmy się do LEGO Store'u i stworzyliśmy unikatowe figurki. Zacznijmy od ACX-a. Żeby stworzyć figurkę ACX-a, zamówiliśmy bluzę z kapturem z napisem ACX. Do tego zielone krótkie nóżki w kolorze bluzy, no i główka uśmiechnięta z zielonymi włoskami. Dodajmy mu kulę, bo boli go noga od chodzenia w Londynie i figurka ACX-a jest już gotowa. Omenis będzie miał białą bluzę z napisem omenisv i oczywiście czaszką w logo. Z tyłu koniecznie napis porobione. Dodajmy mu jego ulubione poszarpane dżinsy, do tego główka z zarostem i w okularkach, no i oczywiście czapka, bo Omenis jest łysy, do tego gadżet w formie procy i figurka Omenisa jest również gotowa. Ej, ACX, a czy ty nie jesteś za młody na tytuł profesora?
Nie.